Koronka do świętego Andrzeja Boboli. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie dopuść, byśmy ulegli pokusie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego. Narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion.
Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Święty Andrzeju Bobolo, wierny Bogu aż do męczeńskiej śmierci.
Uproś nam łaskę wiary i jedności.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, wierny Bogu aż do męczeńskiej śmierci.
Uproś nam łaskę wiary i jedności.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, wierny Bogu aż do męczeńskiej śmierci.
Uproś nam łaskę wiary i jedności.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, wierny Bogu aż do męczeńskiej śmierci.
Uproś nam łaskę wiary i jedności.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, wierny Bogu aż do męczeńskiej śmierci.
Uproś nam łaskę wiary i jedności.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, kapłanie i męczenniku.
Oręduj za nami.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Maryjo, Królowo Polski.
Módl się za nami.
Święty Andrzeju Bobolo, patronie naszej Ojczyzny.
Módl się za nami.